Cześć, dzisiaj Wam pokażę, co zrobić, gdy nasz komputer nie widzi dysku zewnętrznego. Dzieje się to tak w przypadku, gdy podpinamy nasz dysk do telewizora, który formatuje go na swoją partycję. Komputer niestety, ale go nie widzi. Przed podpięciem takiego dysku do telewizora warto zgrać sobie oprogramowanie, które jest standardowe na tym dysku. Czyli są tam jakieś aplikacje i tak dalej. Należy sobie tą całą zawartość zgrać gdzieś do katalogu, później go podpinamy pod telewizor, telewizor go formatuje na swoją partycję GPT, a komputer musi mieć partycję MBR, wtedy będzie widział go. Więc dzisiaj się tym zajmiemy. Podpinamy nasz dysk, wpisujemy w start wiersz poleceń CMD. Pokazuje nam się okienko DOSowe. W okienku DOSowym wpisujemy DiskPart. Następnie wpisujemy w drugim okienku, które nam wyskoczy po tej komendzie, list disk, czyli komenda, która nam każe pokazać listę dostępnych dysków. To w tym przypadku widzimy dysk 0, czyli główny dysk twardy w tym komputerze oraz dysk 1, czyli dysk podpięty, dysk zewnętrzny. Następnie wybieramy komendą select disk 1, zatwierdzamy Enterem. W tym momencie jest on już dyskiem wybranym przez nas i musimy wyczyścić mu sektory przez komendę clean. Po wpisaniu komendy zatwierdzamy Enterem i jest informacja, że program DiskPart pomyślnie oczyścił dysk. Następnie zamykamy okienka DOSowe, uruchamiamy zarządzanie komputerem. Zarządzanie komputerem w przypadku Windowsa 7 w starcie wpisujemy zarządzanie, nawet nie musimy całego słowa napisać, od razu nam wyskoczy aplikacja. W przypadku Windowsa XP z panelu sterowania, tam gdzie jest zarządzanie komputerem przy administratorze. Więc gdy już mamy otwarte zarządzanie komputerem, wybieramy zarządzanie dyskami, które tu mamy po lewej stronie. Od razu nam wyskoczy takie okienko, że należy zainicjować dysk. Więc zatwierdzamy, że to jest dysk 1, dajemy OK. Tu go na dole widzimy. Dysk 1 jest to dysk zewnętrzny. To jest ten nasz dysk, który żeśmy oczyszczali. Należy mu nadać wolumin.
To jest to zwykły wolumin prosty. Jeżeli nic nie chcemy zmniejszać rozmiaru, dajemy dalej. Tutaj możemy mu przypisać literę F, tak jak to było w przypadku standardowego dysku zewnętrznego. Nie zmieniamy nic. Tak samo tutaj też nic nie zmieniamy. Możemy zmienić system plików na exFAT lub ten NTFS, który jest standardowy w Windows XP i 7. I dajemy zakończ i kreator nam już nada dysk. Od razu autostart się uruchamia. Widzi nasz dysk zewnętrzny. Tu w tym przypadku na przykład ja zgrałem oprogramowanie, które z powrotem możemy wgrać na nasz dysk. Możemy jeszcze zmienić mu nazwę. Dajemy właściwości. To był akurat dysk z Transcend, czyli zamiast nowy wpisujemy Transcend. I w tym momencie już mamy w moim komputerze widok jako trzeciego dysku. Jest to Transcend dysk F o pojemności 698 giga. Mam nadzieję, że byłem pomocny. Dziękuję za uwagę. Cześć.